Cześć, szukasz pomysłu na biznes usługowy w swojej miejscowości? Pokażę Ci, jak możesz to zrobić w kilka chwil, korzystając z aplikacji BiznesSkaner. BiznesSkaner to platforma internetowa przeznaczona do analizy lokalizacji w trybie online. Wystarczy, że wskażesz adres, w pobliżu którego chciałbyś na przykład otworzyć swój sklep, określisz promień analizy, budżet oraz język podsumowania. Po uzupełnieniu danych billingowych oraz opłaceniu zamówienia możesz już wygenerować swój raport, klikając przycisk Wygeneruj raport. Po około 3 minutach Twój raport będzie już gotowy. Znajdziesz w nim dane, które pomogą Ci podjąć świadomą decyzję biznesową, a wśród nich m.in. liczbę mieszkańców w analizowanym obszarze, liczbę gospodarstw domowych, indeks siły nabywczej, czy też informacje na temat lokali usługowych otwartych w ciągu 12 ostatnich miesięcy wraz z ich adresami oraz podziałem branżowym. Oprócz tego w raporcie znajdziesz też informacje na temat usług, które wypadły z lokalnego krajobrazu biznesowego na przestrzeni ostatnich lat, co pozwoli Ci lepiej zrozumieć dynamikę zmian w trendach usługowych dla wybranej przez Ciebie lokalizacji. Do tego nie musisz się martwić, czy dobrze czytasz raport. Nasz asystent AI przygotuje dla Ciebie podsumowanie zawierające sugestie, pomysły oraz rekomendacje, które pomogą Ci w podjęciu dalszych decyzji. Co ciekawe, z naszą aplikacją możesz nie tylko analizować lokalny rynek, ale również odkrywać nisze oraz weryfikować interesujące Cię pomysły w różnych konfiguracjach. Nasze raporty dostępne są od ręki. Zapomnij o wielogodzinnych poszukiwaniach odpowiedzi w internecie. BiznesSkaner zrobi to za Ciebie.